Co się odwala? Co ona robi? Co ona robi? Co to jest? O kurde! Eee... Eee... Kocham tą grę, naprawdę. Cześć widzowie, Narciak z tej strony, witam was w kolejnym odcinku i jaram się w tej chwili, ponieważ no jak możecie zauważyć, jestem w grze, której nie było naprawdę wciul długo na kanale. Jestem, widzowie, w symulatorze kozy. Pamiętacie te stare odcinki? Chociaż no kiedyś nagrywałem to na telefonie, jeszcze niedawno, ale to dobra, to nie na telefonie, ale widzowie, wracam do korzeni, widzowie. Eee, z Goat Simulatorem Kozy kupiłem sobie na Steamie, ponieważ teraz była promocja, kupiłem normalnie, widzowie, tą grę za siedem złotych, normalnie było można ją wytrzasnąć, z dodatkami dwadzieścia złotych wszystko wyszło mi. I co? Jestem w tej grze, widzowie, gram y, na komputerze. Pierwszy raz w tą grę. Czy na komputerze, no bo na konsoli grałem i na telefonie, ale na komputerze jeszcze nigdy nie grałem. I co? I klikamy play. Mamy, jak widzicie, wszystkie wykupione dodatki, e, ponieważ kupiłem sobie, e, to są te dwa miasta, ale to są darmowe, nie? Kupiłem sobie jeszcze M M O, Paydaya, e, What of Space i Goat, e, i Goat Z. E, no wiecie, co to za gra, to jest to taka o zombiakach, nie? E, wchodzi mi o to, że ten, że Goat Z to jest bardziej przeróbka gry chyba, nie wiem, jak ona się nazywała nawet, dobra. Ale weźmiemy sobie podstawowe, ponieważ e, chciałem troszkę pograć. Nigdy nie grałem jeszcze, no, te dodatki tylko testowałem, żeby zobaczyć, czy są na pewno zainstalowane i są zainstalowane, tak więc wszystkie dodatki mam, tak więc pojawi się odcinek na pewno z tych dodatków. Okej! Okay. Jesteśmy, widzowie, możemy pierwszy skok zrobić? Aha. pięć punktów dostałem za zwykły skok. Wow! Ale to już nie był zwykły skok! Czekajcie, o! Patrzcie. Mogę... Hop! Dobra, widzowie. Ja zapomniałem już, jak ta mapa wygląda. W sensie to na telefonie grałem, ale ona była troszkę inna. Tam gdzieś było chyba na pociąg, nie? Eee, nie! O nie, to nie jest... To jest jakiś low gravity... A nie, nie pamiętam, widzę, dawno grałem w tą grę po prostu i... Ciul wie. To jest jakiś samo... O kurde, no dobra, to się nie zmieniło totalnie. Um... <clears throat> Gra już wyszła też Goat Simulator dwa, y, trzy, ale ja gram w normalną, ponieważ pomyślałem, że klimat y, powinien być fajny. Jak się tutaj się... Okej, tak się liże, a jak się oddaje dźwięki? Co to? A, slow mo dałem.
Dobra, dobra, klikam różne przyciski. Tylko żebym nagrywania nie wyłączył. Dobra, nie wiem. Let's go! Boom! O kurde! <laughs> Całą stację rozwaliłem! Uuu! Co ty, gościu, sobie myślisz? O, pierwsza statuetka! Okej, lewym przyciskiem się to wszystko robi. Fajnie to wygląda. Te chipsy! Co to w ogóle jest? Doritos! Ej! Patrzcie. Szklane... Od kiedy chipsy są szklane? Nie ma! Ej, ja naprawdę wszystko rozwaliłem. A co ty odwalasz? Halo? A co ty odwalasz? Co ty odwalasz? Co tu się odwala? Co ona robi? Co ona robi? What the hell? Co ty odwalasz? Ej! Co to ma być? Co to kurde papierosy to sprzedajesz? <laughs> Co ona powiedziała? <laughs> Dobra, ta gra się nie zmienia totalnie. A tutaj co? To ciężarówka przyjeżdża. Chyba, nie? Mogę oczywiście przyjechać do... O kurde! Okej, jednak nie przyjadę. Puuu! Ale zawsze lubiłem sobie przez to auto przeskakiwać. Widzowie, oczywiście mogę sobie... Yy... O kurde, nie udało się. Mogę sobie oczywiście pójść do następnej części miasta. Pójdziemy dzisiaj, ale na razie mi się nie chce. O, kolejna statuetka, patrzcie. Cyk. Statuetki warto zbierać, bo potem osiągnięcie się ma. Ja tą grę kupiłem w ogóle na Steamie. Co jest? Co powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? <laughs> Uwielbiam tą grę, nie? Że najpierw walę gdzieś i on leci na dwa kilometry, nie? O Boże, dobra. Pamiętam, jak za małego grałem, widzowie, w tą gierkę. Z tatą jeszcze kiedyś. Znaczy z tatą, no mogę jeszcze powrócić do tej gry z tatą, ale to wiecie, no... Nie wiem, czy to są jeszcze modne czasy, żeby grać z rodzicami, chociaż no nie wiem. Zobaczymy, ale wiecie, no. Tam widać jakieś miasto w tle. Spoko. O kurde! No dobra, wolę nie, wolę, wolę nie tryhardować. Wolę sobie normalnie przejść. O! O! Cyk i tam ktoś siedzi! O kurde! Epilepsja, epilepsja, epilepsja i... Sorry, ale to jest moje miejsce, samobójco jeden!
Wstał. <laughs> Nie no, nie wytrzymam, nie? O, statuetka kolejna! Iuuu! O, odblokowałem osiągnięcie. Koza, koza na szczycie. <laughs> Nie, nie wierzę, koza na szczycie, nie? Ale to dziwnie zabrzmiało. Ho! Nie, nie udało się. Aaaa! Statuetka. Aha. Dobra. O Jezus Maria! Dobra, widzowie. Ta gra mi się podoba. Co to jest? Co jest? Ej! Co jest? Ej! O! Ja zapomniałem, że były fajerwerki w tej grze. O, kolejna statuetka. Dobra, już chyba cztery mam, nie? Uncle Go. No właśnie, bo to są chyba mutatory. A, to jest restart. Dobra, widzowie, chodźmy sobie do kolejnego miasta, ponieważ no chcę wypróbować. Yy, I to będę pierwszy raz w ogóle w tym mieście, tym dużym. W sensie nie, no na telefonie już byłem raz w tym mieście, ale... Chociaż nie, no raz byłem na telefonie w tym mieście. A teraz już oficjalnie będę po długiej przerwie. Tam było troszkę zmienione, chociaż nie wiem, czy było zmienione, bo tutaj nie było tego. Yy, tak. Transportujemy się do następnego. I jesteśmy w drugiej, na drugiej stronie. Tutaj jest chyba jakiś... Tutaj był chyba niedaleko Slender, z tego co pamiętam. Jak się tu szło i gdzieś tutaj... O, już czarny, no już czarny ekran jest, z tego co wiem. A nie. To tu czy nie tu? Wow! Co jest? Co to ma znaczyć? O, patrzcie! Co to jest? O kurde! Eee... Eee... Kocham tą grę, naprawdę. Patrzcie, jak to wygląda ten świat. Ej, do wody, do wody, dobrze! O, chociaż tyle. <laughs> O ja pierdzielę, dobra. Iu. Dobra, widzowie. Yy, dobra, znowu na bank! O, dawaj kasę! Dawaj kasę! Dawaj kasę! O, biorę kasę. Ej, kurde, myli mi się kuzy E. Dobra, dawaj to. Kasę. I z tego co pamiętam, to można było chyba sobie jakiś kostium kupić, nie? Już nie pamiętam, na czym to działało. To chyba trzeba było trzy takie przynieść. Czy tam jedno, nie wiem. Ja zawsze kask brałem, pamiętam. Kask był fajny. Czy nie da się chyba kasku wziąć? A okulary się da? Nie da się chyba, nie? O, da się!
Aha. To fajnie wyglądam. <laughs> Dobra. E, lecimy, widzowie. Za chwilę będziemy kończyć ten odcinek. Ja chciałem tak szybko, widzowie. Uuu. O! A to... Co jest? Co jest? Ej! Gdzie ja odpły... Mogę tym sterować? Ej, to ja tym steruję, X D! Nie, czekaj, to ja tym... Hej, hej! Ej, to ja tym... Ej, ja nic nie robię! Ja nic nie robię! Ej, co jest? Ej, co? What the hell? What the hell? Halo? Gdzie ja płynę? Halo? Ej, gdzie? Ej, serio, nie wiem co... Co, co, co jest? Ej! Eee! Aha. To pułapka, tak? Kto głupi by się rozwaliło coś takiego, nie? Co to jest? Jakieś grzyby Halloweenu! A, no pamiętam te grzyby. Fajne. Kurde, ogon mi się powiększył. Jak ja wyglądam! <laughs> Dobra, widzowie. Dobra, chyba zakończymy ten odcinek. Jeszcze zrestartujmy szybko. Ła! Aha. No. Dobra, kończymy ten odcinek. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Yy, I no, cześć. To jest w ogóle X D.